Reprezentacja Chorwacji zagra w finale Ligi Narodów. Prezydent Francji Emmanuel Macron znów chce interweniować w sprawie przyszłości Kyliana Mbappe. Real Madryt z nowymi koszulkami, ale i nową gwiazdą. Jude Bellingham oficjalnie w Madrycie. Szymon Marciniak po finale Champions League poprowadził pojedynek czwartej ligi i wypowiedział się o zamieszaniu z eventem Everest. Manchester United wycofał się z próby pozyskania Harry'ego Kane'a. 17-letni Igor Dziedzic przechodzi testy we włoskim Frosinone. Arkadiusz Milik prowadzi rozmowę z Lazio, a Eduardo Mendy chce opuścić Chelsea. Siemano, ja jestem Mateusz, witam Was i zapraszam na dzisiejszy film. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, wczoraj zostały widzami naszego kanału. Bardzo dziękuję. A my już jutro zagramy z reprezentacją Niemiec. Co prawda to będzie tylko mecz towarzyski, ale jak zawsze to takie spotkanie wzbudza naprawdę wiele emocji. To także idealna okazja, aby skorzystać z bonusu od BETFAN. Polega on na tym, że wpłacacie na przykład 150 zł, a gracie za 450. Pamiętajcie o tym, aby przy rejestracji wykorzystać kod LANDRI600. Szczegóły całej promocji, a także regulamin macie na dole w opisie tego filmu. Oczywiście pamiętajcie o tym, że aby z tej promocji skorzystać, musicie mieć 18 lat. A teraz życzę Wam miłego dnia, no i zapraszam do oglądania. Chorwacja zagra w finale Ligi Narodów. Wczoraj spotkali się w meczu półfinałowym z Holandią i mecz rozgrywany w Rotterdamie wygrali 4-2. Po regulaminowym czasie gry był remis, a dogrywka okazała się być najciekawszą częścią tego całego spotkania. Chorwaci w dodatkowych 30 minutach zagrali prawdziwy koncert i tym samym przyćmili nijakich Holendrów. Z wielką przyjemnością oglądało się to, na jakim luzie grał Modric, Petkovic, Majer czy też inni Chorwaci. Mieli jeszcze jedną okazję na wyrównanie w dogrywce. Bramka była naprawdę pusta, ale ostry kąt sprawił, że piłka powędrowała w boczną siatkę. Nathan Ake tak dzielnie bronił dostępu do bramki, że aż stracił buta i przez kilkanaście sekund pojedynku zasuwał tak po murawie. Nadzieję na powrót Holendrów do tego meczu zaprzepaścił Malacia. Zawodnik Manchester United faulował w polu karnym, a Modric wykorzystał jedenastkę. W meczu finałowym reprezentacja Chorwacji zagra z Włochami lub Hiszpanią, a pojedynek pomiędzy tymi reprezentacjami już dzisiaj wieczorem. RCM Sport kontaktowało się z prezydentem Francji Emmanuelem Macronem w sprawie przyszłości Kyliana Mbappé. Zadali mu pytanie, czy interweniował albo też zamierza interweniować w sprawie Kyliana Mbappé i jego przyszłości w Paris Saint-Germain. Prezydent już kiedyś przekonywał piłkarza do pozostania w Paryżu, ale obecnie z Kylianem w tej sprawie jeszcze się nie kontaktował, jednak nie jest wykluczone, że tak się nie stanie, a Macron znów użyje swoich mocy, aby przekonać go do pozostania we francuskiej lidze. Wczoraj Real Madryt oficjalnie zaprezentował swoje domowe koszulki na kolejny sezon. Moje osobiste zdanie jest takie, że one są naprawdę bardzo ładne i na pewno będą idealnie prezentować się na ich nowym nabytku, czyli Jude Bellinghamie. Real oficjalnie potwierdził sprowadzenie tego zawodnika i wielkie gratulacje dla nich za wykonanie tego wspaniałego transferu. Wybrali znakomitego piłkarza, a on chyba wybrał najlepszy klub, jaki tylko mógł i co więcej miał okazję to zrobić w tak młodym wieku.
Florentino Perez przyszykował za ten transfer nieco ponad 100 milionów euro, a dodatkowe 40 baniek być może zostanie wypłacone w formie bonusu w kolejnych latach. Jude Bellingham podpisał sześcioletnią umowę, a dzisiaj o godzinie 12 odbędzie się jego oficjalna prezentacja jako piłkarza królewskich. Warto podsumować sobie jeszcze jego występy w BVB, gdzie rozegrał 132 pojedynki, zdobył 24 gole i zanotował 25 asyst. Poza tym to okiwał czy też ośmieszył niezliczoną ilość rywali. Życzymy oczywiście powodzenia w nowej drużynie, no i oby nie skończył tak jak Jadon Sancho w Manchesterze United. Szymon Marciniak wczoraj poprowadził spotkanie czwartej ligi pomiędzy GKS-em Bełchatów a Sokołem Aleksandrów. Co ciekawe, to 14 lat temu zadebiutował na tym stadionie w Ekstraklasie. Oczywiście, że pamiętam tamto spotkanie z Odrą Wodzisław, od którego wszystko się zaczęło. GKS wygrał wtedy dość łatwo 3-0, a ja pokazałem po jednej żółtej kartce dla każdej z drużyn. Nadal mam coś w piłce do zrobienia, a komentując doniesienia medialne o Arabii Saudyjskiej, mogę potwierdzić tylko tyle, że mam różne propozycje z wielu federacji. Czas pokaże, co będzie dalej. To również zależy od mojej rodziny. Wczorajszy mecz prowadzony przez Szymona Marciniaka zakończył się wynikiem 4-1, a portal sport.pl opublikował również rozmowę z arbitrem w sprawie tego całego zamieszania, jakie miało miejsce przed finałem Champions League związane z jego pojawieniem się na evencie biznesowym o nazwie Everest. Niespodziewanie przerywam ciszę medialną, ale czas w końcu definitywnie załatwić tę sprawę. Wiem, gdzie byłem. Byłem na spotkaniu biznesowym. Nie miało to nic wspólnego z polityką. Zawsze trzymałem się od niej z daleka. Czy w ogóle w ostatnich latach ktoś wyliczył, ile razy byłem w hospicjum, ile razy odwiedziłem szpitale, domy dziecka, zakłady karne? Nie. Nauczyłem się już, że życie nie zawsze jest fair. Tam, gdzie byłem, nie zrobiłem nic złego. Ci, którzy podejrzewają, że było inaczej, są małymi ludźmi, bez honoru i ambicji. Szkoda mi więcej czasu na wypowiadanie się o tego typu osobach i sytuacjach. Otaczam się pozytywnymi i dobrymi ludźmi i tak pozostanie. Harry Kane może być zaniepokojony informacjami przekazywanymi przez dziennikarzy The Guardian. Twierdzą, że Czerwone Diabły zrezygnowały z próby pozyskania napastnika Kogutów. Manchester był zainteresowany, ale rezygnuje. Chodzi o to, że władze United oczekują bardzo szybkich transferów, aby wcześniej rozpocząć przygotowania do kolejnego sezonu, a wiedzą, że Tottenham na pewno nie będzie przychylny, aby oddać swojego lidera do ligowego rywala i będą przeciągać negocjacje tak długo, jak to tylko będzie możliwe. W tym momencie Harry Kane ma jeszcze rok umowy. Pozostałe opcje to oczywiście Real Madryt lub Bayern Monachium, który przy wycofaniu się Manchester United zyskał na pewno większe pole do manewru. Igor Dziedzic, czyli 17-letni piłkarz Zagłębia Sosnowiec, obecnie odbywa testy w klubie Frosinone. Ten utalentowany pomocnik został zauważony przez nowego beniaminka włoskiej Serie A. Istnieje możliwość, że Dziedzic dołączy do swojego rodaka Przemysława Szymińskiego, który od 2019 roku występuje w tym włoskim klubie.
Igor rozpoczął swoją karierę w Zagłębiu Sosnowiec i rozwijał się w ich drużynach juniorskich. Okazuje się, że Frosinone w niedalekiej przyszłości ma również dojść do zmiany na stanowisku trenera. Podczas konferencji prasowej Arkadiusz Milik wyraził swoje zainteresowanie, aby kontynuować grę w Juventusie. Jednak doniesienia włoskie La Gazzetta dello Sport sugerują, że polski napastnik otworzył drzwi dla transferu do Lazio. Według ich informacji Milik rozpoczął wstępne rozmowy z Lazio, dając zielone światło do przeprowadzenia tego transferu. Istnieją jednak pewne obawy Lazio co do tego transferu. Chodzi dokładnie o wiek Milika, cenę i jego wynagrodzenie, które wynosi około 3 milionów euro za jeden sezon gry. Prezydent klubu z Rzymu Claudio Lotito preferowałby pozyskanie młodszego napastnika, aczkolwiek trener Maurizio Sarri jest entuzjastą transferu polskiego reprezentanta. Eduardo Mendy jest gotowy opuścić Chelsea. Dwa francuskie kluby, AS Monaco oraz Nicea, są zainteresowane jego usługami. Chelsea oczekuje, że Mendy opuści klub w letnim okienku transferowym. Za to bramkarz nie chce być rezerwowym i to przekonuje go do zmiany otoczenia. Ponoć pojawiło się jeszcze zainteresowanie ze strony Interu, ale to nie jest jeszcze potwierdzone. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Oczywiście pojedynek Hiszpanii z Włochami w półfinale Ligi Narodów. Szymon wysłał klub Cyklon Kończewice. Oni więcej meczów nie zagrają, cały sezon zakończyli i on był naprawdę udany. Zajęli pierwszą pozycję w tabeli i awansowali do wyższej klasy rozgrywkowej. Wielkie gratulacje. Oskar napisał za to w sprawie klubu Orion Olewin, który także ligowe zmagania zakończył, ale na czwartej pozycji z 35 punktami na koncie. Natomiast Ewa podesłała klub Pogoń Śmigiel, który ostatni ligowy mecz wygrał 6-1 i zapewnił sobie drugą pozycję w tabeli. Na dziś to koniec. Dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do tego momentu, czyli do samego końca. Jeżeli z tego materiału dowiedzieliście się czegoś nowego, to nie zapomnijcie go ocenić, będzie mi naprawdę bardzo miło. Koniecznie wpadajcie do mnie na Instagrama, ale także na Twittera. Linki macie na dole w opisie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!